Witajcie, jesteśmy przy kolejnej skończonej, ale nie do końca instalacji, o tym też będziemy mówić, rekuperacji. Przejdziemy się teraz po domu, zobaczymy, na jakim etapie skończyliśmy instalację. Mamy tutaj wszystko schowane pod podwieszanymi sufitami, możemy już tutaj wejść, zobaczyć. Standardowo na wejściu w holu mamy pierwszy anemostat wyciągowy, po prawej stronie jest kotłownia, gdzie, gdzie nie będziemy wentylować, nie mamy tam żadnego punktu końcowego. Od prawej strony duży przestronny salon, jeden punkt nawiewny na środku oraz wnęka w, przy salonie, gdzie będzie kuchnia i tutaj oczywiście wyciąg, ponieważ kuchnia jako pomieszczenie brudne, gdzie generują się zapachy czy też wilgoć przy gotowaniu, musimy stąd wyciągnąć te całe zanieczyszczone powietrze. Chodźcie dalej. Instalację zrobiliśmy już jakiś czas temu. Tutaj klient sam skończył podwieszane sufity, dlatego wszystko jest pochowane. I teraz widzimy w zasadzie tylko same anemostaty. Łazienka, wyciąg, żeby wyciągać całą wilgoć, która się pojawi w łazience. I od lewej strony pierwszy pokój, do którego oczywiście nawiewamy czy, świeże, czyste powietrze. I teraz mimo tego, że w jednym pomieszczeniu mamy nawiew, a w drugim wyciąg, to powietrze i tak się będzie mieszało. W przypadku rekuperacji musimy zostawić małe podcięcie bądź otwór w drzwiach, dzięki czemu powietrze będzie między tymi pomieszczeniami cały czas się wymieniało. Łazienka, wyciąg i dwa pokoje. W samym końcu mamy nawiew oraz drugi pokój też nawiew. Wejdźmy teraz na strych, zobaczymy, jak to zostało zrobione. Jesteśmy już na poddaszu przy centrali wentylacyjnej, centrala Carino K trzysta B, czyli standardowa wersja prawa. To, co się rzuca na pierwszy widok, to to, że nie mamy jeszcze czerpni oraz wyrzutni podłączonej. To jest na prośbę inwestora, ponieważ zrobi to sam, zrobi czerpnię oraz wyrzutnię pionowo do dachu. I tutaj możemy zobaczyć nawiew poprowadzony rurą Spiro ocieploną kauczukiem do skrzynki rozdzielczej dwurzędowej. Tam, gdzie jest to zgrubienie pod celulozą, tam dokładnie jest usytuowana skrzynka rozdzielcza. Mamy tutaj taka ciekawostka na całym poddaszu warstwę czterdzieści centymetrów celulozy, co, co rzadko spotykamy na, na budowach. I tutaj wyciąg, to samo kanał Spiro doprowadzony do skrzynki rozdzielczej. Dzięki temu, że cała instalacja jest poprowadzona w suficie podwieszanym, czyli pod sufitem, musieliśmy zrobić tylko dwa odwierty pod piony wentylacyjne, a nie pod każdy anemostat.